To wywal, wywal, wywal coś ten.
Nie, nie, dobra, dam radę, dam radę.
Czekaj.
Tak też jest S.
A zapomniałem, że ty się inaczej nazywasz.
Czekaj, już ci ten.
Czekaj, kotek. Tak, wchodzimy.
<laughs>
O, SG. O! No i dzwoneczek odpalił się.
Ta, lecimy, dobra.
Dobra. Stoisz w miejscu, ta, no to idziesz, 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 walisz, idziesz.
Ta. Czekaj.
No później mam delay, nie?
Pan, ale jest dziwnie, jak tak nie mam tego. O, czekaj. Repel attack. No to łatwo. I
I tu masz pierwszego ziomka, nie?
łatwo.
Wal go, spam go, spam tego chłopa. A ty go zabijesz już, nie?
Ta, ta, ta. Będę. O kurwa! Ty, ale chłop. I ty, ale żwawa jest ta gra.
<laughs>
Podoba mi się.
W mgłę być a tu szczerze? Nie pamiętam, żeby cokolwiek ciekawego było w głowie.
O kurwa! Siup, o kurwa. No i patrz! No kurwa, ale ta gra jest S. I siup, no i kurwa ma jest rozjebany. Jeżeli.
Nie masz plusa, nie?
Nie mam.
To byśmy share playa zrobili.
<laughs> To byś grał za mnie, kurwa.
<laughs>
A, zawrócić? A po co?
Jaki masz elapsed time? Ja ci pokazuję.
Minuta 30.
A to ja mam 4 sekundy delaya.
Dobra, dobra. Nie jest źle. Tutaj coś się dzieje?
Ej, weź, ej, nie weź krzyknij na streamie, czekaj. Powiedz touchless na streamie.
O kurwa. Co to jest?
Weź krzyknij na streamie, czekaj. Powiedz touchless na streamie. O Wojtuś, wiesz co? Bo ty się wyjebiesz chyba na nim, wiesz?
Czekaj.
Bo ja tego gówna nawet nie ubiłem, jak pamiętam, wiesz? Walisz go. Walisz go. Ale hitka ci sprzedał, hitka ci sprzedał.
Czekaj. No wiem. Ale łatwo. No i chuj.
Padłeś, nie?
Nie, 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 nie.
A, bo wiesz, ja mam delay, nie?
Gość jest łatwy, gość jest. O kurwa.
Ale nie wiem, co on dropi, wiesz?
Dobra, nie, no to spadam stąd. Elo.
Nie, nie, ucieknij sobie, bo ja nawet nie pamiętam, że on tu jest, ja tam nie wszedłem nawet.
Nie no, w sensie gra powiedziała, no zawróć, byku. To zawracam.
Wiesz, to gracze mówią. To są ciekawostka.
Aha, no to.
Właśnie zapomniałem ci powiedzieć, że to są wiadomości napisane przez graczy, nie?
W sensie to samo mówiłem, że jest w tym. Ale w tych wiadomościach jest też.
No w każdej grze.
Czekaj, use item.
Ale jest coś przydatnego, jest coś przydatnego.
A. Co za. Change weapon, toggle item.
Idziesz, no idź tam, idź tam, idź tam, idź tam, idź do przodu, idź tam, idź do przodu, do przodu, do przodu.
O co to jest kurwa taki niebieski? Estus. Co on robi?
Estus, ja ci wytłumaczę, on ci dodaje, bo ty raczej nie będziesz wszedł w magię, nie?
Wyjebało, że będę w magię szedł.
No to jest Estus, który ci dodaje to niebieskie. I ty to u Kowala zmieniasz, wiesz?
To sobie mogę pominąć, co nie? To nie jest ważne.
Nie, nie, ja bez tego.
Ale nie, nie, nie.
To? Tak.
To na co patrzę teraz.
Nie, to jest ważne, kliknij X, X, X już weź.
Nie, dobra, idę dalej.
No kliknij X, będziesz musiał zapierdalać, jak na bossie zdechnie.
<laughs> Ty, ale jest kurwa.
No kurwa, odpal to ognicho!
Ło, trofkę dostałem.
Bo mi bije kurwa z serca, jak nie proszę.
No to...
O, odpalił.
Rest. Dostałem jeden rest. No i spoko, dzięki byku. O kurde, jakiś typ. No i pa. I siup, a kurwa. O dobra, no, siup. O kurwa, dobra, kolego, bo sobie ten, wybacz. Nie no, sorry. Halo? Czekaj. <laughs> Nie no, S jest ta gierka. O kurwa. No. Myślałem, że go na jednego strzała pokonam. Ale tak to łatwo, tak to łatwo. <laughs>
Ale nie, ona jest serio łatwa, ona jest łatwiejsza niż dwójka.
Ta, nie, no to już czuję.
Naprawdę.
Tutaj to po prostu sobie chodzę i jest ten. Ale dobra, tutaj ten nie, bo patrz, bo to plan był taki, że ja mu pary robię, no i chuj, dobra.
Ale nie, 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 nie paruj kurwa, serio. Nie wchodź w to.
Ta.
Nie wchodź w to. Nie wchodź w pary.
Dobra, dobra.
Bo tutaj pary, bo tutaj musisz stimingować, nie? A w Sekiro to jest tapnięcie L1.
Ta no.
I to jest szybkie, on blokuje szybko tym mieczem.
Kurwa mać.
Tutaj ja w ogóle pod pary nie szedłem, bo
Kurwa, no weź ten, daj się ciachnąć, no i łatwo.
Roluj dużo.
No to to robię, byk.
Po pierwsze, ale słuchaj, wiesz jakie... Słuchaj, bo...
Czyli... A czekaj, jak pójdę się wyleczyć, to się tutaj zrespią z powrotem, co nie?
Tak, no ty sobie Estusa chłopie walisz, nie?
No ale dobra, nie, przecież ten, oni tutaj ezy byli. No to patrz. Podejście numero dos. Bo teraz...
Kiedy mogę do ciebie przyjść?
I pyk, pyk. Widzisz, on jest...
Kiedy mogę do ciebie przyjść?
Przyjść... Nie wiem, może...
Bo jak patrzę na te Soulsy, to mi się aż chce grać z tobą w tę grę.
Może w przyszłym tygodniu. Ale widzisz, patrz, jak już teraz wiedziałem, no to łatwo.
Żeby być koło ciebie i grać.
A, tutaj jest jeszcze jakiś kol... O kurwa, no, no, o kurna, skąd się tu dwóch wzięło?
Ale przez to, że ty mi spoilerujesz tą imprezą, nie?
Ale widzisz, gościu. Cleric Sacred Shrine, co to jest? Co, tu mogę jakoś się pomodlić, czy gdzieś, czy coś? Halo, Jezus.
Okej. No w teorii tam gdzie się tepasz, to jest Firing Shrine. Shrine.
O, ja tam mam iść? Zgaduję, że tam mam iść.
Ta. Idź, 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 idź. O, i przez bramy przechodzisz, many. Przez bramę przechodzisz.
Okej, dobra, co tutaj? O, rany. Tu spadnę, nie zginę, co nie? Dobra, L.
To się wiesz, ja mam spóźnienie.
Podchodzę. Mogę pod...
A! Tam musisz się wrócić, sprintnąć i skoczyć, bo normalnie w miejscu, jak pamiętasz, w Soulsach skakać nie można.
O, ta.
I musisz skoczyć, nie pamiętam, co to był za item.
Ta, no i chuj. A, plunging attack.
Idź przez bramę.
No i...
Przez bramę.
O, ale gość został. Widziałeś? Nie? O kurwa mać.
Ta, ta.
Mnie wystraszył tamten typ. Siup. A kurna, jeszcze nie mam dobrego timingu na to. Tak, a kurwa Jezu, to jest. Cała gra jest taka Jezu, co nie?
O, widzę już bossa, widzę już bossa. No, jest tam.
Bossa widzisz? Dobra, to ja wracam.
No bicie! Halo, wracaj!
Czekaj, wracam tylko sobie ten. Wiesz, to tutaj.
A to wyżej musi X. A, po to. No to wiesz, sprintujesz te X.
A chuj, dobra.
A to spadłeś już?
Sprintuję i kółko chyba jeszcze raz.
A, i kółko, sorry. Ta, ale wyjebane w ten item, many, idziesz po bossa.
Nie, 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 ja to idę, bo mnie ciekawi. Jestem, wiesz, interested in this. Pek, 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 pek. Dobra. I patrz. Dobra, jebać, mam wyjebane na to, nie mam, miałem od początku w dupie ten item. Dobra, podoba mi się ten atak, kurwa, od chuj.
Idź przez bramę, idź przez bramę, many.
Użyć Estusa? Bo mam tak mało.
No, bo ten boss jest dosyć S.
Dobra, dobra, no to lecę. Jak jest S, no to jest S.
A czy nie, użyj, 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 użyj.
No to użyłem.
Ale lecisz i wyjmujesz z niego miecz.
Ta? A co jak nie ten?
Ta, ta, ta.
A co to jest jak dam switch action?
To ci, to...
A, bo to jest staczowanie Bloodstain.
A, nie wiem.
Dobra. I to będzie mój miecz?
To Ringing Sword. Tak, twój miecz.
O kurwa, podoba mi się.
Znaczy nie, nie, nie będzie.
A. No i bijemy się. Dobra, dawaj tipy. Dawaj tipy na niego.
O tipy? Nie wiem, ja go zrobiłem za pierwszym razem, nawet nie wiem, jakie ma ataki.
Aha.
Ale on jest S. Od tyłu chłopa, od tyłu chłopa.
Aha.
Od tyłu chłopa.
Oho, no już widzę, jak kurwa S jest typ.
No patrz, ile tam damage zadajesz.
Jak...
A ma drugą fazę ogółem, to ci powiem. W drugiej fazie z niego coś takiego wychodzi, nie? Ja serio, ja go za pierwszym razem machłem, nie?
O chuj! Dajcie mi... No... Kurwa, no. Nie no, to jest łatwe, ja sobie radzę, nie ma problemu. No i... Ty, bo on takie robi ataki, ja nie wiem, co robić.
Dodżujesz, patrz, patrz, jaką on ma dziurę, jaką on ma dziurę w tym ataku.
I pa... O kurwa, halo!
W takim swingu.
Ale mnie podbił!
<laughs> Ale widzisz, jak on ma dziurę w tym swingu takim jego?
Ta, widzę. No i chuj, no.
No właśnie to jest klucz. Ale wiesz, jakbyś zlokował na niego, byłoby trochę łatwiej, nie?
A, czekaj. A faktycznie, bo tu jest taka opcja, zapominam o tym. Dobra, mogę wstać, byku, dzięki.
Nie, bo wtedy się na niego patrzysz i fizycznie możesz ten.
Ta.
O, widzisz, patrz, on robi atak i ty daj w niego, w niego, w niego, w niego. Pa, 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 nie bój się go. W niego, widzisz? Ale ci dobrze wyszło. Ale nie, serio. Jak robi zamach, to dajwujesz w niego. Pyk, widzisz?
Dobra, dobra, ale nie, widzę ten, spadłem, ale wiem co robić, wiem co robić. Dobra, to będzie.
Dajwujesz chłopa. Czarek go zrobił za kurwa trzecim razem. Ja na niego wszedłem, wiesz, oczy miałem tak kurwa czerwone.
Ta no, <laughs> ta no wiesz, ja to nie wiem w ogóle jeszcze, jak się w te gry gra, no to.
Nie wiedziałem, co się dzieje. Znaczy, wiesz, jak ja miałem plus? Że ja ukończyłem Bloodborne przed Soulsami.
O czekaj, czekaj, bo ja muszę, bo jakiś mi gość na tym. Cześć Paweł, bo mi napisał elo, rozumiesz?
O, siemka. Nie bij się z tymi mobkami.
Wie, nie mam zamiaru.
Nie bij. Przyraszuj.
Tu ten, tu się da ten.
Przyraszuj. Przespiduj. Mi by się żygać chciało, jak ich zabiję za każdym razem.
O kurwa mać! Mnie tak.
O, cię hitnął mobek.
Traverse the.
A jak wchodzisz w mgłę, w tej części nie masz hitboxów.
O, to super.
I jak otwierasz skrzynki, otwierasz drzwi.
Dobra, lokujemy. Ta.
I uważaj na te
A, kurwa. No, nie potrafię jeszcze, czekaj.
trap skrzynki.
Ta, no, postaram się. Dobra.
No to jest wszystko pod animację, nie?
O kurwa.
Tak naprawdę.
Ja.
Zrobisz go, serio. I pa.
No kurwa, no nie robię.
I uciekasz w tył.
Jak ja myślę, że uniknę jednego ataku, to on.
Bo ty musisz, wiesz, wyczuć, musisz na spokojnie.
No właśnie nie wiem, no ja nie mam wyczucia.
Bo patrz, bo ty się tarzasz jak pojebany. Bo to jest problem.
No.
No ty się tarzasz lewo, prawo. Nie?
No bo nie wiem, jak inaczej mam do niego, co nie? Bo kurwa, jak wtocznę się w niego.
Ale many, ty, bo ty... To many, słuchaj, many, to jest tak.
Nie no, jebie to mnie.
Czekasz atak, atak, patrz.
<laughs> Ty kto jeszcze kurwa ogląda?
<laughs>
Staszek, czy ty oglądasz?
Ale patrz, gram na gitarze chłop na streamku jeszcze.
No.
Ta, Staszek ogląda.
Dobra. Tup, tup, tup. No i kurwa spierdalaj ode mnie, kurwa strzela we mnie strzałami. Dobra, nie no, teraz to będzie łatwo, co nie? No. Kurwa, no ale gościu, ja jeszcze tu nie przyszedłem, a ty mnie już bijesz. No i. <laughs>
Powiedzieć ci coś. To jest najprostszy boss Dark Souls, tak na pocieszenie.
No wiem.
O, bo właśnie! Aggressive grasz, aggressive, musisz na niego aggressive. Widzisz, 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 byczku? Ty już czaisz, ty już chwyciłeś, o co chodzi. I pa, robi atak, ty dodżek. Ale może... O, dobrze. Tylko uważaj, bo... O kurwa, nie pamiętam, żebym grabował. I byku tylko od połowy HP zmienia mu się troszeczkę, wiesz? Z niego wyrasta.
No.
O kurwa!
No. Jo, ej, bo on nie zepchnie, kurna.
Nie healuj się tak. To jest AF błąd.
Ty, no i halo.
O właśnie! Teraz go klep, klep go tego...
Co to jest?
A, już straciłeś.
A.
Teraz? Ja za nim.
No i padł.
No, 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 blisko, blisko jesteś. Tą fazę nie wiem, jak zrobić, zrobiłem ją na farcie, po prostu poszedłem do niego, zacząłem spamować R1.
Aha. R1.
R1 zacząłem po prostu. Tak, po prostu robiłem tak.
Spoko, czyli jak zaczyna się przełączać na tą drugą fazę, to po prostu go...
To masz parę free hitków, masz parę free hitków.
Okej, nie, bo ja szczerze, ja tutaj się boję, kurwa, tych ludzi, jak oni tylko zaczynają.
Nie, jak on robi dźganie, daszujesz. Do niego. Do niego. Jak robi swing, też do niego. Jak tylko cię tak wiesz, nie? To dopiero.
Dobra.
No i patrz, teraz już nie masz hitboxa, jak wchodzi do tego. I patrz. Nie, ty się nie boisz, ale nie sprintuj tak, nie sprintuj, nie sprintuj tak w walce, nie? Patrz, lokujesz go, lokuj go, lokuj go, od razu go lokujesz, nie?
A w walce nie... A, zapomniałem.
Bo to jest kinie.
A kurna, czemu on ma taki...
Patrz. Ej, może zadziała SharePlay, masz jakieś konto z aktywne. Ej, może się uda.
A chuj.
O, widzisz, można na niego tak kurwa agresji grać.
No ale zginąłem już.
Ej, może ten SharePlay? Spróbujemy?
Nie, nie, ale ja chcę to przejść, byku, co nie?
Ale nie, będę miał wtedy, wiesz, na żywo obraz, o to mi chodzi.
Znaczy, nie, przecież będzie... Wiecie, nie, będzie delay, tak samo będzie delay.
Nie będzie delaya chyba. Tak? Będzie delay?
W sensie będzie mniejsze, ale to tutaj mała różnica.
Myślałem, że na SharePlayu nie ma delaya.
Ja tutaj, byku, sprintuję. A nie ma Staszek nowego filmiku.
Chcesz tipa? Chcesz tipa?
I tyle. Elo.
Jak spadasz z wysokości, to naciśnij od razu kółko, wtedy ta animacja tak spadnięcia, ona ci się tak jakby wyłącza.
No.
Od razu kółko klikasz.
Dobra.
I lokuj, lokuj, lokuj na niego od razu.
Jest lokowa.
I pa, on uderza i ty dasz robisz.
No kurna.
No many! No widać, że wie, o co chodzi powoli.
A czy on ma taki zasięg? No super. No,
Za wcześnie dodżujesz, wiesz?
wiem, bo w innych grach to byłby okej dodge, co nie? A...
O, może graba zrobić. Nie wiedziałem.
No chuj, bo mi go A no ta, on ma... Czemu czasem ma taki atak, że kurna spod ziemi podbija to?
Jak, no ja mogę być twoim, wiesz, ziomeczkiem, moderatorem i licznik śmierci ci robić, ale się już zgubiłem, bo nie liczyłem w ogóle.
<laughs>
W sensie to, że tyle razy zdechłeś, po prostu nie liczyłem.
Spoko. Nie no, ogólnie...
Ja nie, ja tam zaraz jadę do ciebie, chłopie, i robimy tę gierkę. Ale Staszek wie, że może, wiesz, pójść tam koło ciebie, nie? I siedzieć koło ciebie.
W ogóle, ale tutaj mam więcej staminy niż w tym, niż w Dark Souls 2 mi się wydaje.
Ogółem to jest wszystko łatwiejsze niż w dwójce na statku. Kurwa, ja otwieram dwójkę mamy.
No kurna, no próbuję kliknąć ten... No i kurwa, no już HP nie mam. No weź, daj mi...
O, bo zagridowałeś, bo zgridowałeś. Był greedy jak chuj teraz.
Kurwa, no... Nie wiem, kiedy już mam przestać atakować. Dla mnie te animacje wyglądają tak samo.
Wtedy, wiesz kiedy? Jak zamachuje się.
Spierdalaj stąd, Staszek.
Nie, nie, Wojciech, nie, nie, nie.
Nie chcę oglądać na żywo.
Jak robi...
Ale Staszek, to przymknij japę.
Patrz, ale patrz. Ale patrz, patrz, jak robi zamach, co nie?
Okej, dobra.
Bo ty... Zauważyłem, że masz przyzwyczajenie z takich typowych boss fightcików, nie? Ty musisz, wiesz, pokornie parę hitków. Nawet jak wiesz, nawet jak jest dłuższa przerwa i to tam, wiesz, mógłbyś jeden atak prowadzić, to zawsze lepiej mniej jeden atak, wiesz, walnąć, niż żeby on miał cię, kurwa.
Tylko mówiłeś mi wcześniej, kurwa, agresyw, a to...
Ale nie, bo jeszcze nie jesteś ten, no to walisz na niego na spokojnie, ale można go tak agresywnie zajebać. Ja gram w Dark Souls 2 teraz.
No. No i kurna, weź mi zrób ten unik, <laughs> ja pierdolę. To jest, nie wiem, dla mnie tak nieresponsywny jest ten unik jakoś.
Ja mam parę rzeczy, puchary tutaj i siadło i
Czekaj, coś siadł mu ten atak? A spoko.
No to jest bullshitowe trochę, że niektóre ataki
No, aha, a kliknąłem kurwa to kółko.
siadają. Oj, byczku, byczku. Ty to już masz już to, co ja miałem. Jak się na Aldrichu wkurwiałem, że klikałem kółko, albo że klikałem R1, R1 i mi waliło trzy ataki, nie? To było kurwa jaja.
Nie no, fajna ta gierka.
Jest naprawdę dobra. Bez sarkazmu ci mówię. Jest jedną z
Mogłem podpisać, że to jest, wiesz,
moje ulubione Dark Souls.
run bez śmierci, wiesz. Run na ślepo bez śmierci.
Na pewno ci będzie łatwiej zacząć w to.
Ja może pójść lewo może teraz.
Wiesz, co ci polecam po trójce?
Ale to teraz kurwa żadnej różnicy Staszek nie zrobi.
Wiesz, co ci polecam po trójce?
Czekaj.
Bloodborne.
Ej, no kurwa, zrobiłem ten unik!
Ci polecam.
On zawsze pisze na
Dobra, Staszek, mam w dupie twoje kurwa tipy.
O nie, bo on mówi, że ścianę więc to się żeby nie trafiał, kurwa.
Przecież on chłopie sam się nie grał, jak on ma ci tipy dawać? Powiedz, żeby zamknął japę i niech przejdzie sobie Bloodborne. Tak?
No.
Bo wiesz, że ja teraz biję bossa, Wojtek?
Super.
O. O, zginąłem. Fajnie.
No.
O, zginąłem. <laughs> Jeszcze na chwilę bym streama wyłączył twojego, bo chcę zobaczyć jedną rzecz na gajdzie, ale... O, widzę, że się skupia tam.
Dobra, mam go.
Let's go!
No i widzisz, mamy L.
Nie no, chłop jest łatwy. O i teraz będę miał ten miecz.
Nie, od niego zdobywasz to, że możesz się tepać między ogniskami, wiesz?
No. No okej, spoko.
Rozpalasz ognisko, wchodzisz do środka.
Dobrze.
Znaczy, jak do środka, czego środka?
Tam masz przejście dalej. Tam, no nie, bo tam przyszedłeś, tam za areną.
No wiem, znaczy...
Znaczy właśnie nie tam, bo stamtąd chyba przyszedłeś. O, tam idziesz, no. I tam będzie twoja lokacja, gdzie upgrade'ujesz wszystko.
O.
Upgrade'ujesz i idziesz do... I ja ci oznajmię, co masz zrobić.
Nie, ale zdecydowanie fajnie mi się w to niż w dwójkę gra.
No many. Bo dwójka jest, wiesz, ja zahartowany, nie?
A to jest jedynka, tak?
Tak, to jest jedynka, Stasiu.
Tak, to jest jedynka.
Nie wiem, czy jest jedynka, czy trójka. Nie, nie znam się na sosach, poza tym
No i co z tego?
W jedynce Wojtek by się posrał. Ja też.
Wszyscy srają przy Broken Straight Sword, no i fajnie.
to jest trójka.
Open man. Czekaj. O kurna, w zależności od tego, którą stronę touchpada to jest... Ale oni to...
Ta, emotka, emotka, emotka. Ja nie mogę zrobić bossa w dwójce, nie?
Ale...
Ja tak, many. Co jest many nie tak z tą grą?
Dobra, czekaj, tam na górę idę, co nie, byku?
A nie można mieć dwóch kont aktywnych naraz teraz, nie?
Można. Różne konta można mieć aktywowane naraz.
Można? Ale to samo na dwóch tych, nie? Nie można już, nie?
Nie, to w sensie, no nie.
Kurwa. Ja bym skoczył z tą na te source. Trzecie.
Ty no i gonią mnie debile.
A jakbym sobie w pudle zajebał. No mógłby.
Zostawcie mnie wy wszyscy.
No idziesz tam dalej, tam do shrine'a. O, no, no, no.
To co było kiedyś kiedyś Bloodborne.
Jesteś w shrine'ie?
Firelink Shrine, gdzie iść?
Ta, ta. O kurwa.
Na dół.
Ta, na dół, na dół, na dole powinno być ognisko. Tutaj, nie, tutaj ci nikt nie zaatakuje. Na dół se zejdź i tutaj ognicho powinieneś mieć.
Jest, widzę, widzę. I tutaj daję to, kurde.
Ta, szpadel. Wbijasz i to ci pozwoli się tepać.
Jest Bonfire Lit.
I idź w prawo albo w lewo. A taki, będzie taki kowal, który kuje rzeczy. W prawo albo w lewo.
Czekaj.
Weź po prostu poszukaj.
Ah, another one roused from the sleep of death.
Dobra, nie, nie interesujesz mnie. Ale tak bardziej, że w dół na prawo, czy w górę?
Nie, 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 na tym samym poziomie jak ognisko, prawo lub lewo. Taki chłop będzie kuł po prostu, usłyszysz go. Będziesz go usłyszeć.
A może jeszcze
Sorry, że się nie patrzy na stream, ale ja sam mam bossa teraz.
Spoko, kurwa.
Powinien być taki chłop, który wiesz, ting, cing w kowadło robi.
To w lewo pójdę, bo może w lewo jest ten typ. No chuj, ani ta, ani ta strona nie wygląda jakoś zachęcająco.
Ale tam nie masz żadnych przeciwników. To jest twoja miejscowa jak Majula.
Czy co to? A jakbym do tyłu poszedł? Do tyłu mam iść, że jest gość, który kuje.
No to nie pamiętam, gdzie to jest, no many.
Dobra, idę.
Idziesz do niego i dajesz wymień Estusa, tam Estus Flask
Idę do niego.
As a humble smith,
i dajesz wszystko na te zwykłe.
I am a
A Reinforce Weapons, czy...
Nie, nie, tam coś z Estus Flaskiem powinno być.
Jest Alot Estus.
Reinforce, nie, Alot, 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 Alot.
A. I czekaj. I Alot uses for each Estus Flask.
Dajesz sobie wszystko, no i dajesz na te lewe, bo tych, jeśli nie idziesz w magię ani nic, to lecisz w te healujące.
Czy... I co ja zrobiłem teraz?
Be careful.
Teraz przydzielisz po prostu Estusa, że masz więcej healujących. Jak dasz w lewo na maksa. Bo te niebieskie to ci manę odzyskują.
Aha, dobra.
Just what?
I ci będzie łatwiej, masz teraz 4.
Dobra, to... Nie, dobra, teraz daję.
U niego i Estus Flask Shardy się zdobywa podczas gry, to ci upgrade'uje Estusa i wymieniasz do tego
Be
A coś z tymi duszami mogę już zrobić, czy...
chłopa. U tego... Ile masz dusz? Ile masz dusz?
3040.
Podchodzisz do tej babki i tam levelujesz. Do tej babki, co jest przy tym, przy ognisku. Tam gdzie wbijałeś szpadel.
Ognisko, dobra, widzę, widzę, widzę. Proszę pani.
I teraz będziesz szedł na pierwszą lokację.
I the Lord to this.
Na pierwszą lokację.
A i level up, ta?
Very well.
Ta, level up, tak.
Then touch the darkness
Levelujesz sobie.
O Boże, i co sobie tutaj upgrade'ować?
Powiem ci tak. Ja bym poszedł klasyczek. Czyli walisz sobie. Ile kosztuje ci ten? Możesz 3 punkty wydać? Czy nie?
Mogę chyba, chociaż nie, czekaj, no mogę. Mogę trzy
To walisz sobie ten żyćko, siła i staminka.
Czekaj, życie to będzie Vitality czy Vigor?
Ta, Vitality. Vitality.
To mogę.
Po prawo ci się, jak dajesz w prawo na jakimś punkcie, to ci się statystyki zmieniają też tam w tym.
No widzę, a widzę, widzę.
I robisz tak. Na razie idziesz w to.
A to czekaj.
Potem, jak zdobędziesz broń.
Vigor mi upgrade'uje ten. Będę miał 550 HP.
A Vigor też nie upgrade'ował. Nie, czekaj, czekaj, czekaj. A sorry, Vigor, tak, Vigor upgrade'uje. A Endurance to wiadomo.
Ale mnie już nie stać na co inne. Co, no to.
A nie, bo możesz cofnąć, możesz cofnąć, możesz cofnąć ten, nie? Jakbyś chciał. Ale możesz to wziąć. Inteligencja jest pod magię. O,
No ale dobra, no to biorę i idę w HP. Confirm.
ta, idź w HP. I potem określone bronie dopiero zaczynają tak jakby działać, kiedy masz określoną ilość. Wejdź w EQ. Wejdź w EQ.
Czekaj, EQ to jest EQ, widzę, no.
Wejdź w EQ. Czekaj, bo muszę, wiesz, na Steamie musi mi się wyświetlić. I najdź na broń. Widzisz tą broń, nie? I masz tam takie DD, co nie? Na dole.
No, te atrybuty.
I niektóre bronie będą to miały na czerwono te atrybuty, co oznacza, że nie będą w pełni wykorzystywać swojego potencjału.
No.
I wtedy, jeśli będziesz chciał grać określoną bronią, będziesz musiał iść w określoną umiejętność właśnie w levelowaniu.
No. Kumam.
Tak to działa.
I tam w zależności od tych ikonek, to w co mam iść?
Tak.
Dobra.
Co to pasujesz do ikonek, nie? Po prostu w levelowaniu.
Dobra, dobra, no to ma sens. Dobra, gdzie iść?
Podchodzisz do ognicha.
No, restuję sobie. I co, travelować sobie?
Kliknij travel, tak, kliknij travel mi od buta.
I High Wall of Lothric.
I widzisz High Wall, tak, pierwsza lokacja.
Dobra.
No i witamy, gościu, w pierwszej lokacji, która jest pełnoprawną lokacją.
Naprawdę mówisz?
Pogajdowałbym cię, ale grałem w tą grę w lutym i ni chuja nie pamiętam nic.
Dobra, no to przeszedłem tego pierwszego bossa, idziemy na Naruto, byku.
Teraz czeka ci druga. A czekaj, bo ja jeszcze ostatnie podejście robię do bossa u mnie.
No dobra, ale to ten, no to ja kończę streamkę, co nie, byku?
Wiesz. Kończ, kończ, kończ. Bo tu będzie, wiesz, płozenia.
No to dziękuję, byczki, że byliście na streamie. Było zajebiście, jestem totalnym bogiem w tą grę. Widzimy się kiedyś.